Czuwaj, pierwszy dzień festiwalu jest dniem przeglądów wokalnych. W Kieleckim Centrum Kultury, na małej scenie, jury będzie oceniać występy solistów. To właśnie tutaj, podczas przeglądów, nasi jurorzy wyłonią laureatów brązowych, srebrnych i złotych jodeł, którzy wystąpią podczas koncertu laureatów w Amfiteatrze Kadzielnia.
I ciągle pada, ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu.
Na przeglądach było naprawdę bardzo fajnie. Wszyscy bili brawo i no, wszyscy się uśmiechali. No.
Jestem bardzo zadowolona, że mogę uczestniczyć w harcerskim ognisku. Dzięki temu ognisku jestem w stanie poznać bliżej zespoły i się z nimi zintegrować.
Jestem wędrowcem zieleni przejrzystej, jestem harcerzem z krwi i kości czystej, zapatrzony w szare klucze żurawie, zasłuchany w polne kwiaty w trawie. La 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 la.